Dzień dobry. Telewizja Doki jeden zaprasza na kolejny program z cyklu debat prezydenckich Sfera Prawdy. W dniu dzisiejszym gościmy w naszym studiu kandydatów na prezydenta miasta Gdańska. Od mojej lewej strony zasiadają pan Krzysztof Andruszkiewicz z S L D, pan Stanisław Cora, reprezentujący Komitet Czas na Zmiany, pani Zofia Gosz, reprezentująca Komitet Nowe Spojrzenie, pan Andrzej Jaworski z PiSu oraz pan Wojciech Podjacki, reprezentujący Komitet Solidarny Gdańsk. Proszę o materiał z Telebimu.
To są ludzie, którzy w przyszłości staną za sterami właśnie tego kraju. Jakie pytanie by Pani zadało tym ludziom? Co jest dla Pani po prostu najistotniejsze, że tak powiem? Jakie wartości oni powinni reprezentować?
Wie pan, ja bym ich zapytała, jakie oni chcą wartości reprezentować. Bo no, trzeba być człowiekiem, widzieć ludzi i rozumieć ludzi. I, i, i robić wszystko, żeby niczemu nie szkodzić i żeby nie było nienawiści między ludźmi.
No, na pewno szczerość. Żeby robili to, o co obiecują na początku.
Politycy byli szczerzy to, co mówią i żeby działo się to, co naprawdę obiecują, a każdy wie, jak jest.
Bym zmieniła, żeby były bardziej kolorowe budynki.
Jak widać, niektórym mieszkańcom bardzo podoba się e, mieszkanie w Gdańsku, jak i przyjezdnym, także z zagranicy. E, ale każdy z prezydentów tak dużego miasta musi mieć swoją już jakąś wypracowaną wizję. Jaka jest Państwa wizja rozwoju miasta Gdańska?
Gdańsk to fantastyczne miasto z bogatą tradycją, z bogatą historią i wielkimi możliwościami. Gdańsk to miasto, które chyba potrzebuje właśnie wykorzystania swoich możliwości. Przede wszystkim możliwości takich, aby rozwijać się turystycznie, bo w tej chwili żyjemy tylko w sezonie letnim i to też jeśli pogoda sprzyja. Nie ma chyba zbyt dużej oferty dla turystów poza sezonem letnim, natomiast nie ma też klimatu dla inwestorów, którzy chcieliby w Gdańsku otwierać swoją działalność, chcieliby prowadzić mniejsze czy większe firmy, a jednocześnie zostawiać pieniądze chociażby na to tutaj, aby miasto mogło się rozwijać i być jeszcze bardziej atrakcyjne. Gdańsk ma naprawdę fantastyczne możliwości, tylko trzeba te możliwości wykorzystać.
Dziękuję.
Spotykamy się w związku z wyborami prezydenta miasta Gdańska, czyli wybieramy kogoś, kto będzie zarządzał rozwojem tego miasta. Będzie musiał określić perspektywę rozwoju tego miasta na dwadzieścia trzydzieści lat do przodu i musi nam pokazać, jaki Gdańsk ma być nie tylko dzisiaj, ale jaki ma być w swojej najbliższej dziesięcioleciami mierzonej perspektywie. Zarządzanie rozwojem to zarządzanie problemami, zarządzaniem Trudnymi sprawami. Gdańsk w moim najgłębszym przekonaniu powinien być miastem portowym. On dzisiaj nie jest miastem portowym. Port jest zaniedbany, niedoinwestowany. Wszyscy wiemy, że Gdańsk ma swój port, tylko port nie jest kreatorem jego rozwoju. Jak mówimy o rozwoju jakiejkolwiek aglomeracji, to myślimy o tak zwanym zrównoważonym rozwoju, a więc takim rozwoju, który wykorzystuje warunki środowiskowe, warunki naturalne, czyli wykorzystuje to, co w języku portowym nazywa się rentą geograficzną Gdańska. Gdańsk jest miastem portowym. Ja tego nie dostrzegam. dwadzieścia trzydzieści lat musimy Gdańsk oprzeć o rozwój portu. Musimy go uczynić miastem przyjaznym obywatelom, musimy go uczynić miastem, który będzie poprawiał jakość życia mieszkańców. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję o tym także dzisiaj porozmawiać.
Dziękuję.
Gdańsk i każde miasto to przede wszystkim ludzie. My, ja mam hasło przede wszystkim potrzeby ludzi, bo człowiek jest motorem napędowym rozwoju miasta i powinien być motorem napędowym. Nie żadne budynki najpierw czy ulice, tylko człowiek. A przede wszystkim w Gdańsku jest potrzeba, żeby młody człowiek miał możliwości rozwoju i żeby młody człowiek mógł powiedzieć, że on ma wpływ na Gdańsk, że on w tym Gdańsku chce zostać i nie chce wyjechać na przykład do Anglii, bo tutaj ma szansę. I to moim zdaniem będzie motorem napędowym rozwoju Gdańska. Razem ze starszymi oczywiście, bo młodzi mają wielką energię, inicjatywę, starsi natomiast doświadczenie i właśnie ja chcę to połączyć i w ten sposób inicjatywy i rozwój Gdańska będzie przez nich tworzony. Nie mam zamiaru go tworzyć z góry, z urzędu, określać w tej chwili. Natomiast na pewno powiem, że miasto Gdańsk jest miastem morskim, może mniej portowym, ale morskim. I do tego trzeba wrócić i tradycję morską zachować i wykorzystać przede wszystkim walory miasta morskiego do turystyki i do innych wielu działań, a to w tej chwili zupełnie jest podupadłe, jeżeli tak można powiedzieć.
Zawsze, kiedy władze Gdańska pamiętały o tym, że Gdańsk jest miastem morskim, Gdańsk się rozwijał, ludzie żyli tutaj na dobrym poziomie, byli zadowoleni z funkcjonowania. Ogólnie wszystko układało się ok. Ja obserwuję, że od pewnego czasu, zwłaszcza w tych ostatnich dwunastu latach, władze miasta zapomniały, że Gdańsk jest miastem morskim. I to spowodowało, że i przemysł zaczął w Gdańsku upadać, i turystów jest coraz mniej, a ci, którzy przyjeżdżają, to są turyści, którzy przyjeżdżają na jeden, góra dwa dni. I mieszkańcy także właściwie są pozbawieni tego klimatu życia w dużym, nowoczesnym, ale także rozwijającym się mieście.
Długi Targ, ulica Długa właściwie są ulicami wymarłymi. Spotykać tam można tylko i wyłącznie turystów, którzy idą z wycieczką. Nie ma tam knajpek, nie ma tam restauracji, które są nastawione na to, aby przyciągać młodzież, chociażby jak we Wrocławiu, czy nawet jak jest to w Krakowie. W związku z powyższym także ta sonda, która tutaj była, pokazuje, że mieszkańcy są już tym zniecierpliwieni i to, że mówią, że oczekują właśnie szczerości, oczekują prawdy od rządzących, to pokazuje, że te dwanaście lat to były lata zmarnowane.
Miasto to ludzie. W działalności władz miasta przede wszystkim musi przeważać troska o mieszkańców. Wiele się słyszy takiej troski i od polityków, od działaczy, także od państwa, o to, czy turyści będą przyjeżdżać, czy zagraniczni inwestorzy będą mieli klimat do rozwijania swoich przedsięwzięć gospodarczych. <clears throat> Tylko pytanie może należy inaczej postawić. Czy mieszkańcy naszego miasta mają właściwe warunki do życia? Te warunki do życia to dzisiaj chociażby koszty utrzymania, cena biletów tramwajowych, wody, mieszkania. To wszystko, co ma wpływ na poziom życia i jakość mieszkańców. Mieszkańcy Gdańska nie są ludźmi zasobnymi. A przedsiębiorcy? Martwimy się o zagranicznych przedsiębiorców. Ale to dzisiaj większość miejsc pracy dostarczają polscy przedsiębiorcy. A co dostają w zamian? Podwyżki, wielokrotne podwyżki czynszów w lokalach komunalnych. Tak rządzi dzisiejsza władza. Miasto powinno być rządzone przez ludzi, którzy przejawiają więcej troski w stosunku do swoich obywateli, do obywateli, którzy ich wybierają, którzy im zaufali, którzy poświęcili im swoje życie, ich ręce. I z tego powinni zrobić jak najlepszy użytek. Tak z gospodarowania pieniędzmi, które wpływają z podatków od obywateli, jak i z tej władzy, którą obywatele im dali, żeby ułatwić życie mieszkańcom. Przede wszystkim mieszkańcy, przede wszystkim gdańszczanie, bo to jest największa wartość naszego miasta. Niewielkie, monumentalne budowle, które być może się zwrócą finansowo, a najprawdopodobniej nie. Drogi tak, oczywiście, ponieważ ja jadąc dzisiaj na tą debatę z dzielnicy Zaspa, kilka kilometrów tak naprawdę pokona, pokonałem do państwa, ale musiałem jechać ponad pół godziny. To jest podstawowy, to jest, to jest jedna z podstawowych bolączek. No, nie ma dzisiaj adresata, do którego można by kierować zastrzeżenia po parunastoletnich jego rządach. Tak naprawdę nic się nie zmieniło o likwidacji korków, tylko ciągle się mówi. Tak jak i o wielu innych rzeczach. Natomiast nic się nie robi. A wszystko, co się dotychczas robiło, no to polegało na tym, że władza stawia pomniki sama sobie, żeby coś być może po nich przetrwało.
Proszę Państwa, problemy, które przed chwilą Państwo wymieni, wymieniali i wymienili, sprowadzają się do takiego, do takiego poglądu, który można byłoby tak syntezy-, syntetyzować, że potrzebne są inwestycje, szczególnie dla ludzi młodych, dlatego że okazuje się, że mieszkańcy miasta Gdańska w ciągu ostatnich lat, no mówiąc krótko, nie zarabiają i nie mają takich dochodów jak w poprzednich latach. Właśnie wszystko zaczyna drożeć. Więc yy, nasuwa się bezpośrednie pytanie, co zrobić, jakich inwestorów można pozyskać i w którym kierunku pozyskiwać tych inwestorów, aby dać Gdańszczaniom, Gdańszczanom możliwość zarabiania tu na miejscu, żeby nie musieli wyjeżdżać ani do Warszawy, ani tym bardziej do Irlandii albo do Wielkiej Brytanii.
W Gdańsku ludzie muszą mieć kilka zapewnionych spraw, które pozwolą im żyć godnie. Gdańszczanin musi być człowiekiem zadowolonym z tego, że mieszka w tak pięknym mieście, musi być szczęśliwy, a Gdańsk musi być przyjazny swoim mieszkańcom. Co zrobić? Dzisiaj budujemy osiedla, deweloperzy budują, ale zapominają o całej infrastrukturze, o drogach dojazdowych, o chodnikach, ale zapominają też o tym, że na osiedlach mieszkają młodzi ludzie, którzy mają jeszcze młodsze dzieci. Te dzieci muszą chodzić do żłobka, muszą chodzić do przedszkola. Na tych osiedlach nie ma praktycznie rzemiosła. Na tych osiedlach często brakuje podstawowych sklepów z pożywką czy z innymi e, dla mieszkańców potrzebnymi produktami. To jest po pierwsze. Tak jak pan powiedział, drogie życie, bo drogie bilety, drogie opłaty za wszystko, a jeszcze przy obecnie panującym trendzie do podwyższania opłat komunalnych, to za chwilę będziemy biednym społeczeństwem. Mówię o społeczeństwie Gdańska. Dlatego niezbędne jest utrzymanie i powiększanie miejsc pracy, atrakcyjnych miejsc pracy, a tego się nie da zrobić bez zainteresowania inwestorów tworzeniem miejsc pracy tu właśnie, w rozwój rzemiosła, w rozwój drobnego handlu, dlatego że ludzie muszą gdzieś pracować, muszą gdzieś zarabiać pieniądze. Gdańsk jest również miastem ludzi starszych. Starsi, którzy przez całe życie pracowali, nie mogą być usuwani ze swoich mieszkań tylko dlatego, że mają za duży metraż, albo nie mogą być karani, że przez pięćdziesiąt lat płacili czynsze dziś drogimi czynszami, bo to nie jest, wręcz przeciwnie. To miasto powinno stworzyć możliwość teleopieki, telepomocy właśnie osobom starszym. A to nie są trudne sprawy.
Gdańsk jest miastem ludzi młodych, to też nie ulega wątpliwości, dlatego że mamy w Gdańsku kilkanaście wyższych uczelni, które kształcą fachowców z różnych dziedzin życia. I problem rozwoju Gdańska to jest problem pozostawienia tych ludzi u nas w domu, u nas w Gdańsku, aby tu był nie tylko punkt ich aktywności rodzinnej, ale także punkty ich aktywności zawodowej. Ja będę wracał z wielką troską do swojego hasła. Czy to będzie miasto portowe, czy to będzie miasto morskie, to to jest naturalny kierunek rozwoju poprzez poszukiwanie inwestorów inwestujących w ten rodzaj gospodarki. Oczywiście nowe technologie, inkubatory przedsiębiorczości, to wszystko, co jest innowacyjne we współczesnym rozwoju. Natomiast naturalne warunki rozwojowe, próba rozwijania Gdańska w kontekście gospodarki morskiej pozwoli nam na pewno tych ludzi zatrzymać i związać także z Gdańskiem. Młodzi ludzie potrzebują współfinansowania ich działalności zawodowej, być może także współfinansowania nauki czy też studiów. Nie słyszałem, abyśmy mieli do czynienia z preferencyjnymi systemami kredytów, które ułatwiałyby studia i wiązały ich z naszym regionem.